A gdzie ty teraz jesteś w ogóle? Jesteś w pracy czy w domu? Jest ktoś obok ciebie?
Yy, w pracy.
Okej. Dobra. A jest tam gdzieś szef?
Yy, no nie, bo obok nie ma.
Nie ma. No to jak już go znajdziesz, to powiedz, że chyba chwilę cię w pracy nie będzie.
<laughs>
Karol!
Powiedz to, Mateusz.
Wygrałeś osiemset dwadzieścia tysięcy złotych!
Karol, jesteś z nami?
O Jezu. Jestem.
Czy ty wiesz, co się właśnie stało?
No tak jeszcze nie dowierzę. Nie dowierzę.
Karol, jesteś absolutnym rekordzistą R M F F M. Wygrałeś osiemset dwadzieścia tysięcy złotych.
<laughs> Zgarnąłeś główną nagrodę w R M F F M w rekordowej kumulacji osiemset dwadzieścia tysięcy złotych.
Ojej.